Witam Państwa serdecznie, rodzinny doradca zdrowego stylu życia. Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność zaprezentować Państwu i jednocześnie zaprosić do współpracy przy tworzeniu nowego projektu, projektu, który już istnieje w stu krajach na świecie. Polska jest jednym z wielu krajów europejskich, gdzie ten projekt w tym momencie jest bardzo mocno rozwijany. Projekt, który nazywa się Rodzinny Doradca Zdrowego Stylu Życia. Tym filmem będę miał przyjemność zaprosić Państwa i zaprezentować jednocześnie, jaki to jest projekt, dla ko- do kogo kierujemy naszą ofertę, z czym wiąże się współpraca z nami i kilka jeszcze innych szczegółów. Oczywiście tym materiałem nie wyczerpię wszystkich Państwa pytań, ale mam nadzieję, że tym materiałem zachęcę Państwa do spotkania z naszymi doradcami czy z moją y, osobą, abyście Państwo poszerzyli swoją wiedzę i zdecydowali, czy chcecie się do nas przyłączyć. Tytuł tego nagrania to jest jak stworzyć swoje alternatywne źródło dochodu lub dochodowy biznes, bo może być to jedyna działalność dochodowa, czyli taka praca na cały, cały etat, właśnie w projekcie rodzinnego doradcy zdrowego stylu życia. Szanowni Państwo, będę prezentował ten projekt, założenia tego projektu Państwu, mając z tyłu głowy cały czas taką informację i takie przekonanie, że Państwo macie pewne obawy. Zastanawiacie się, czy to jest dla Was i pozwoliłem sobie wynotować kilka tych obaw, jakie mogą Was dotyczyć. Myślę, że tych obaw może być dziesiątki i setki. Ile z osób ten film będzie oglądać, tyle może być obaw. Ale myślę, że wyno-, chciałem, wynotowałem sobie takie główne, charakterystyczne obawy i będę chciał podczas tej prezentacji y, odrzucić od Państwa te obawy, spowodować, żebyście ich nie mieli, żebyście jednak postanowili spróbować z nami rozwijać ten projekt. Jakie to mogą być u Państwa w tej chwili ob- obawy? Nie mam czasu, nie mam wiedzy, nie nadaję się do tego, już kiedyś próbowałem, ale to mi nie wychodzi. Jestem za stary, rodzina i znajomi mówią, nawet się w ogóle za to nie zabieraj. Nie mam pieniędzy, trzeba na pewno coś sprzedawać. Moje miasto i ludzie, których znam, są za biedni, żeby z tego skorzystać. Nie mam znajomych, którym mogę to zaoferować. I setki, setki innych, tak jak powiedziałem. Jeżeli ten film oglądasz, to na pewno w tej chwili mówisz, a ja mam jeszcze inną obawę. Nie będę wszystkich wymieniał, bo nie o to chodzi, ale ja mówię jedno.
Obudź, obudź w sobie to dziecko, tego, jak pamiętasz może, jak miałeś dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, miałeś marzenia, miałeś jakieś pasje, ale przede wszystkim miałeś w sobie odwagę. Obudź w sobie to dziecko, które się nie obawiało, które najpierw działało, a potem korygowało, czy zastanawiało się, czy to jest słuszne. Może tak powinieneś, powinnaś do tego dzisiaj podejść, bo może życie, może sytuacja, w której jesteś, przytłoczyły cię i należy to zmienić. Będę jeszcze o tych ograniczeniach w dalszej części mówił, ale proszę o jedno, żebyście Państwo otworzyli umysł, bo ten projekt jest godny tego, temu, aby się mu przyjrzeć. Są dwa hasła przewodnie tego spotkania z, pas-, z Państwem. Pierwsze hasło to jest decyzja, którą trzeba podjąć. Proszę Państwa, wydaje mi się, że tego tylko oczekiwałbym od Państwa, abyście świadomą podjęli decyzję tak, podejmuję tą decyzję, bo potrzebuję zmiany, bo potrzebuję pieniędzy, bo chcę zmienić swoje życie, bo chcę wysłuchać, jaka jest propozycja, może się w tym odnajdę i wiele takich właśnie argumentów za tym, że tak, podejmuję to de-, tą decyzję dla czegoś. No właśnie, może dla mnie osobiście, bo jak będę młodzież zachęcał do przyłączania się do nas, to domyślam się, że będą podejmowali właśnie dla siebie, dla lepszej przyszłości. Jeżeli ktoś ma rodzinę, dzieci i skomplikowane to już w pewnej materii jest to życie, to inne będą ar- argumenty. Oczekuję od Państwa, żebyście podjęli tą ważną taką decyzję na tak. I drugie, chcę Państwa przekonać do tego, że my mamy sprawdzony system. To, że na początku powiedziałem, że sy-, firma, ten projekt wyrasta z czegoś ogromnego, ponad sto państw na całym świecie, to domyślacie się Państwo, że wchodzimy z tym projektem w sprawdzony system. Mamy system. Pokażemy Państwu, jak to po prostu zrobić. Nie miejcie obaw, że sobie nie poradzicie. Chcę Państwa zapewnić, że dostarczymy Wam tą wiedzę. Zresztą przygotowaliśmy podręcznik, przygotowaliśmy akademię Moja droga do sukcesu i na tej akademii podczas szkoleń firmowych odbywających się na Zoomach przez internet, stacjonarnych, w zależności od tego, jak Państwo będziecie mieli ochotę uczestniczyć w tym projekcie z nami, tak będziemy Państwa szkolić i na pewno dostarczymy wszystkich niezbędnych narzędzi, aby Wam się powiodło, bo mamy ambicje w tym, aby Wasz sukces był naszym sukcesem, a nasz Waszym. Działamy jako team. No dobrze, mam nadzieję, że tym wstępem przekonałem Państwa do tego, żeby posłuchać dalej, zobaczyć, co to za projekt, czy jest to dla mnie, jakie firma ma wymagania i dać po pierwsze szansę mojej osobie na to, abym mógł zaprezentować Wam to do końca. A po drugie, dajcie sobie szansę na zmianę, na wypełnienie tego jednego, może dwóch, może dwudziestu, może trzydziestu procent tego, tej, tej potrzeby, tego braku, który macie w swoim życiu. Chcemy w tą lukę wejść, wypełnić ją, zaprosić Was do współpracy właśnie przy projekcie Rodzinnego Doradcy Zdrowego Stylu Życia. Za chwilę będę mówił, kogo zapraszamy, szeroko o tym projekcie powiem. Mam nadzieję, że tym wstępem zachęciłem Państwa i że za chwilę się zobaczymy. Zapraszam na część drugą.